Na Bliskim Wschodzie narastająca eskalacja grozi destabilizacją globalną. Rebelianci Huti, wspierani przez Iran, atakują statki na Morzu Czerwonym, zmuszając U S A do militarnej odpowiedzi. Prezydent Trump ogłosił operację przeciwko Hutim, co wywołało międzynarodowe reakcje. Czy świat staje na skraju nowego konfliktu?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W ostatnim czasie międzynarodowa uwaga skupia się na szybko zmieniającej się sytuacji w regionie Bliskiego Wschodu, gdzie wydarzenia nabierają tempa. Grupa zwana jako Huti, która znajduje się w Jemenie, wywołała niemałe poruszenie, oznajmiając swoje zamiary ponownej blokady izraelskich jednostek pływających. Taka deklaracja spotkała się z reakcją ze strony Stanów Zjednoczonych, które postanowiły nie pozostawać bezczynne wobec tych działań. Napięcia te szczególnie uwidoczniły się na rejonie Morza Czerwonego. Od listopada roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego rebelianci Huti, mający wsparcie ze strony Iranu, aktywnie angażują się w ataki na statki handlowe. Te jednostki morskie podróżują na szlaku między kontynentem azjatyckim a Europą, przemierzając Morze Czerwone oraz strategicznie istotny kanał Sueski. Agresywne działania skutkowały zatopieniem dwóch statków, a co najmniej czterech marynarzy poniosło tragicznie śmierć. Takie akcje znacząco rozregulowały globalny ruch morski, zmuszając przedsiębiorstwa transportowe do wyszukiwania alternatywnych, ale jednocześnie dłuższych i bardziej kosztownych szlaków, co miało na celu uchronienie się przed zagrożeniami ze strony Huti. Odpowiedzią na tę sytuację i serię incydentów zawiązała się międzynarodowa koalicja pod kierownictwem Stanów Zjednoczonych wraz z ich sojusznikami. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego postanowili przeprowadzić szeroko zakrojoną operację wojskową zatytułowaną Strażnik Dobrobytu. Główną misją tej operacji było zapewnienie bezpieczeństwa żeglugi handlowej na Morzu Czerwonym poprzez militarną ofensywę na pozycje zajmowane przez rebeliantów Huti. Na zlecenie prezydenta Donalda Trumpa amerykańska marynarka wojenna, a dokładniej grupa bojowa lotniskowca Harry S. Truman, przeprowadziła atak na cel Huti znajdujący się w stolicy Jemenu Sanie. Działania te koncentrowały się głównie na dronach, systemach obrony powietrznej i pociskach należących do Huti, aby otworzyć bezpieczne szlaki żeglugowe na Morzu Czerwonym. Pod koniec stycznia roku dwa tysiące dwudziestego piątego prezydent Donald Trump podjął decyzję o ponownym wpisaniu rebeliantów Huti na listę organizacji terrorystycznych. Uznał, że ich działania niosą poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa obywateli amerykańskich oraz personelu przebywającego w regionie Bliskiego Wschodu, a także destabilizują globalny handel morski, którego bezpieczeństwo jest kluczowe dla światowej gospodarki. To posunięcie jest częścią szerszej strategii mającej na celu ograniczenie wpływów grup zagrażających międzynarodowemu pokojowi.
piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku prezydent Trump ogłosił rozpoczęcie zdecydowanej akcji militarnej przeciwko grupie Huti, która działa na terenie Jemenu. W swoim wystąpieniu podkreślił, że Huti angażują się w bezlitosne działania o charakterze piractwa, przemocy oraz terroryzmu, wymierzone przeciwko amerykańskim oraz innym jednostkom pływającym, jak również statkom powietrznym, w tym dronom różnych nacji. Podkreślił również, że czas dla terrorystów z Huti dobiegł końca, dając tym samym do zrozumienia, że cierpliwość względem ich poczynań została wyczerpana i przyszedł czas na działania o wiele bardziej radykalne. Zaledwie niecałe trzydzieści minut po tym, jak opublikowano wspomniane oświadczenie, zaczęły napływać informacje o ataku na jemeńską stolicę, Sanę. Rzecznik tamtejszego Ministerstwa Zdrowia, Anis al-Asbahi, przekazał wiadomość, że w wyniku ofensywy prowadzonej przez siły zbrojne Stanów Zjednoczonych oraz Wielkiej Brytanii, co najmniej osiemnaście osób straciło życie lub zostało rannych. Atak skupił się na dzielnicy mieszkalnej w Sanie, co niestety spowodowało ofiary wśród cywilnej ludności, pogarszając dramatycznie już i tak trudną sytuację mieszkańców tego regionu. Działania podjęte przez Stany Zjednoczone nie pozostały bez echa na arenie międzynarodowej. Decyzja Donalda Trumpa spotkała się z szeroką gamą reakcji o różnorodnym charakterze na całym świecie. Organizacja Oxfam z Wielkiej Brytanii wyraziła stanowczą krytykę wobec ponownego wpisania grupy Huti na listę organizacji terrorystycznych, argumentując, że taki krok jedynie pogorszy sytuację jemeńskich cywilów. Może to bowiem zaburzyć niezbędny import najważniejszych zasobów, takich jak żywność, leki i paliwo. Iran, od dawna będący aktywnym wsparciem dla Huti, zdecydowanie potępił działania wojskowe przeprowadzane przez Amerykanów i Brytyjczyków na terenie Jemenu. Teheran określił te działania jako arbitralne i jawne naruszenie suwerenności oraz nienaruszalności terytorialnej tego bliskowschodniego kraju. Irańczycy dostarczają Huti nie tylko broń, ale również zaawansowaną technologię wojskową, w tym drony oraz pociski balistyczne, co według Stanów Zjednoczonych prowadzi do destabilizacji regionu oraz stwarza poważne zagrożenie dla interesów U S A i ich regionalnych sojuszników, w szczególności dla Arabii Saudyjskiej oraz Izraela. Reakcje te tylko podkreślają złożoność i napiętą sytuację międzynarodową towarzyszącą tej decyzji. Od czasu, kiedy w roku dwa tysiące czternastym bojownicy Huti zdobyli kontrolę nad stolicą Jemenu, Saną, kraj ten zanurzył się w wyniszczającym konflikcie pełnym przemocy i niekończących się walk. Według Stanów Zjednoczonych agresywne działania Huti, zwłaszcza ich ataki na statki w regionie, stanowią poważne zagrożenie dla kluczowych morskich szlaków handlowych. Skutki tych działań są odczuwalne w całym regionie, ponieważ zmuszają przedsiębiorstwa zajmujące się transportem morskim do zmiany tras i omijania Morza Czerwonego. Takie kroki powodują wzrost kosztów operacyjnych, co nie pozostaje bez znaczenia dla globalnej gospodarki, będąc dodatkowym ciężarem.
Zintensyfikowanie działań zbrojnych rośnie wśród społeczności międzynarodowej, która obawia się o jeszcze większą destabilizację całego regionu Bliskiego Wschodu. Los cywilnych mieszkańców Jemenu jest niepewny, a ich codzienne życie naznaczone jest cierpieniem związanym z nieustającymi działaniami zbrojnymi. Ludność cywilna od lat znosi trudy dramatycznej sytuacji humanitarnej, która pogłębia się z każdym dniem. Klęska żywiołowa wydaje się nie mieć końca, a świat wciąż szuka drogi do pokoju i rozwiązania tego ciągnącego się konfliktu, mającego ogromny wpływ na bezpieczeństwo i przyszłość regionu. Ludzie w Jemenie nadal mają nadzieję na lepszą przyszłość, choć codzienne wyzwania są ogromne. Działania międzynarodowe, choć potrzebne, zdają się być kroplą w morzu potrzeb tego zniszczonego konfliktami kraju.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.